Witam, witam. Dzisiaj wam pokażę, jak znaleźć różne kolorowe ptaki w Google. Na przykład wpisujemy fioletowy ptak. I teraz wchodzimy tutaj, w grafika. Jak widzicie, fioletowe ptaki. Możecie wpisać też, a zobaczcie zaraz, purple bird. I zobaczcie, ładniejsze od razu ptaki, dlatego bardziej się po angielsku opłaca. Niebieski ptak. Są takie. Ten nawet ładny. A jak piszecie blue bird, to jest. To są takie. O wiele ładniejsze. Tutaj macie czerwonego ptaka. Też ładne. No i ja wam tam napiszę wam w opisie, jakie ptaki sobie możecie tam znaleźć. No, wszystko.